Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku z F1 2012. Ze względu na to, że nie wiem, ile mam czasu jeszcze, to postanowiłem zaryzykować i nagrać F1 2012. Mam nadzieję, że to się wyrobię. Więc tak, lecimy z kolejnym odcinkiem F1. Jak wygląda pole startowe? Startuję z piątego miejsca i obok mnie jest Vettel. <laughs> Ho, ho! Vettel! Masz moje słowo, ja ci ten wyścig spróbuję zniszczyć. Bo cię nie lubię. Oj, Vettel, Vettel. Dobra ludzie, to robimy tak. Ja jako, że pracuję dla Fernando Alonso, bo jestem jego fanką, to mam teraz tak, to zadanie w tym wyścigu wyprzedzić Vettela i blokować go przez cały wyścig, byle tylko Fernando miał taką przewagę nad Vettelem, żeby Vettel go nie wyprzedził. Takie jest moje zadanie. Teraz na pewno stracę to piąte miejsce, ale mam nadzieję, że na jakiś czas uda mi się wyprzedzić oraz zablokować Vettela. I również 15.
This is your first race, so concentrate on keeping it clean and a good result should follow. Good luck.
Naprawdę. To jest ciężko w grze. Nie lubię lepiej, dobra. Próbuję tym razem wyprzedzić Vettela chyba. Dziękuję. Vettel wyprzedzony. Dobra, Alonso kurde, ale mógł chyba do was wyprzedzić, no. Dajesz, Alonso. No, kurde, Alonso, no. Co żeś narobił? Kurde, Alonso prowadzi. Nie, ale lipa. Dobra, Alonso, no, Alonso, dawaj tego batona. Ci pomogę. Ja cię. Dobra, ale ja Alonso wyprzedzam. Teraz Alonso wyprzedzać. Alonso jest piąty. Nie ma czwartej pozycji. Zobaczymy, jak daleko uda nam się dojechać do tej czwartej pozycji, bo raz ratowo lecimy. Rosberg atakuje. Właśnie, Rosberg, gdzie jest Vettel? Co się stało z Vettelem? Siódmy! <laughs> Ho, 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 Vettel! Coś się mi dostało złego. Ale dobra, słuchajcie, jest jedna rzecz, którą muszę zmienić, a mianowicie muszę sobie ustawić patrzenie się do tyłu. Nie, to nie jest to, co ja chciałem. Chwila. Nie. Tutaj, N. Dobra. Teraz zobaczcie, mamy. O. Rosberg jest za nami. No, mam nadzieję, że uda mi się jakoś utrzymać swoje miejsce przed Rosbergiem. To może być ciężko. Ale dobra, jedziemy na tą czwartą pozycji. Ja też chyba po odcinku będziemy wygrywać do końca tego wyścigu od razu jako obrońca wolności, która trzeba bronić każdym możliwym atakiem. Nie pozwolili. Próbować. Nie mogę nie, wolności.
Ja może sobie właśnie, ja się robię to tam wreszcie może nagrać. Tam próbować to moje wyścig. No dobra, tak oczywiście to właśnie, że faktycznie tutaj uwagę, bo bardziej będzie teraz fajnie. Rosberga będę specjalnie właśnie blokować. Ja teraz pracuję na Fernando Alonso, ja blokuję Rosberga, żeby Fernando nie miał jak stracić w boksie. Ale dobra, widzę, że tam Fernando się trochę zbliżył do Buttona. Więc mam nadzieję, że go nadgoni w końcu. Chyba Buttona, Hamilton jest teraz pierwszy. No, Rosberg. Tak łatwo ci nie dam tego miejsca. Nie myśl o tym, nie myśl o tym. Nie będzie takiej łatwej zdobyczy dla ciebie, Nico. Nico! Nico Rosberg. Webber szósty. Chwila, jak to wygląda Webber? Nie, Webber szósty. Vettel chyba spadł znowu. Ósmy Vettel! <laughs> O, Vettel! Jest Perez go wyprzedził. No nie wierzę. Choć taka ciekawostka, jeśli chodzi o Pereza. Wiecie co, no nie wiecie, no jak macie wiedzieć. Ale słuchajcie, w mojej drugiej karierze, którą sobie gram sama, to Saubery są dokokszone, ponieważ naprawdę Saubery w mojej drugiej karierze naprawdę zajmują wysokie miejsca. Zarówno Kobayashi, jak i Perez, to oni tam niejednokrotnie na podium lądowali. To jest chyba właśnie sprawa tego, że wcześniej jeździłem w Sauberze i dałem im takiego koparza na przyszły sezon, to właśnie bardzo dobrze sobie radzili, no, w przyszłym sezonie. Czyli w tym, który teraz ogrywam sobie sama. Ale dobra, Rosberg atakuje, ale tak łatwo ci Rosberg nie dam tego miejsca. Nie ma takiej opcji, tylko że jak teraz będzie DRS włączony, no to już tak łatwo nie będzie.
DRS is now enabled and will be available to use when you're within 1 second of the car ahead in the DRS zone.
Ja teraz to trochę muszę uciec z nim. Choć no... Może być ciężko, biorąc pod uwagę to, że ja jestem w Mercedesie. Znaczy w Mercedesie, tam, <laughs> chciałbym być w Mercedesie. Ja jestem właśnie w Force Indii. Na mnie ściga Mercedes. No jeszcze w tym roku Mercedes nie jest tak dokoksony, jak obecnie. No ale i tak no Mercedes sobie lepiej radzi od Force Indii. A tam jest kurde ciągle ten Webber cai. No, Kondes... A nie, nie Perez! Coś się z Webberem stało? O, Red Bull, ja widzę naprawdę, coś wam nie idzie Red Bull w tym wyścigu. Nawet mnie to cieszy, biorąc pod uwagę to, że nie lubię Vettela, ale... Który jest Webber? Siódmy, spadł na siódme miejsce. No to widzę, że Perez tutaj nieźle koksi. Kobayashi niestety już niekoniecznie.
Dobra. Trochę się im udało teraz odskoczyć, choć wiadomo, no w dalszym ciągu jesteśmy poniżej tej sekundy. Więc to wcale nam dobrej pozycji nie gwarantuje. No i też mam tam czwarte miejsce, ale wiadomo, w boksach tak mogę stracić. No myślę, tego się należy spodziewać, że w boksach mogę stracić, niestety. Dobra, ale może uda się osiągnąć lepszy czas.
The guys have run the numbers and calculate that Rosberg will be pitting within the next 2 laps.
Rosberg nie! No, Fernando widzę, zasalał. Nie, nie, Rosberg nie. Nie, Rosberg nie dam ci. A nie, to Perez nas atakuje. Kurde, Perez naprawdę widzę saleje. Już Rosberga wyprzedził. No, Perez widzę saleje mi tutaj. Ale dobra, trochę go zgubiliśmy. Przydałoby się to wykorzystać. Wiesz, to Perez to... Nie, powiem tak szczerze, jak na Saubera, no to...
Perez is on your rear wing. He's right behind.
No właśnie wiem, że jest za mną. Naprawdę, jak na Saubera, to Perez sobie dobrze radzi. Bo zamiast taką wersję w 1 2012 że tutaj Saubery, w tej wersji, napisany Perez, jest bardzo dokoksony. Chyba jeszcze go nie widać. No bardziej w Sauberze to Kobayashi go lubiłam, niż Pereza, więc... Trochę bardziej bym wolał tutaj sobie z Kobayashim powalczyć. No ale okej. No, Perez. Będziesz atakował? Chyba będziesz. Ale nie no. <laughs> Ze mną już tak łatwo nie pójdzie. Ładnie pracuje dla Alonso, bo już taką przewagę ma nade mną, że myślę, że może być spokojny o te trzecie miejsce. A może mi też w międzyczasie uda się znowu zrobić lepszy czas. Chcemy to, dobra, teraz sobie to słowo ustawię większą mieszankę i zobaczymy, czy uda się lepszy czas zrobić. Jest, mamy lepszy czas. Dobra. Wiadomo, że Fernando nie pobijemy, no Fernando to tam naprawdę ładnie koksi, ale to dobrze. No ale kurde, Alonso daje z tego batona. Zjedz tego batona, potem jedź po Hamiltona. No. No może Hamilton zaliczy wypadek. Teraz do wypadku to się prędzej można spodziewać na Monako. No przynajmniej jest ciekawie za mną z tyłu. To niewątpliwie. Perez, który kurde nie odpuszcza. Jeszcze Webber się pcha. Webber, Rosberg, tam Vettel jest tutaj. Ale Vettel naprawdę stracił mocno na starcie, ale to dobrze. Walić Vettela. Nie lubimy go. Przynajmniej ja go nie lubię. No sami sobie będę sprawdzać tego dyrektora wyścigu. No ósmy jest Vettel. Jakby tak Vettel spadł na 11 miejsce, to by było zajebiście. No, nie ma Perez, nie ma, nie ma.
Dobra, teraz tylko tutaj stracił Perez. O dobrze. Jakby się teraz Webber zajął Perezem, to my byśmy mogli uciec. Tylko właśnie teraz to będzie zależeć od mojej jazdy, bo ja sobie mogę uciec, no ale jeden błąd i Perez mnie znowu dogoni. Ale okej. Przynajmniej chyba udało się go teraz zgubić na tą sekundę, tak mi się wydaje. No a Hamilton, kurde, koksi, koksi, Hamilton też.
The pit window is open. Come in this lap.
Dobra, jest. Mamy sekundę przewagi nad Perezem. Ale ja się nie będę zjadać teraz.
Be aware, we think the car behind is trying to save fuel.
A, dobra, Perez paliwo oszczędza, dlatego tak teraz zwolnił. No, Webber chyba Pereza wyprzedzi teraz. No właśnie. Bo z Webberem może teraz nie być tak łatwo, on stracaj paliwa nie oszczędza. No właśnie ta hala serwisowa jest najgorsza, bo tam bardzo łatwo można stracić pozycję. I dlatego ja zrobię tak, że ja teraz nie zjadę do boksu, ja poczekam to jedno okrążenie. Niech najpierw zjadą te bolidy, które tutaj są za mną. A później dopiero ja zjadę, żeby mnie w boksach nie przyblokowali. Bo wiadomo, że w tym celu oczywiście będę musiał przejechać dość dobre okrążenia. No Webber kurde się będzie zbliżał. Perez już kurde ma gorsze czasy, zaczyna tracić, ale Webber jest kurde szybki. Webber jest kurde szybki! Dobra, używam powtórki, przepraszam. Ale ostrzegałem, że będę używać powtórki w takich sytuacjach. To się może uznać to nie fair, ale ja tutaj gram po swojemu. I stawiam taką zasadę, że powtórek używam. Ej, kurde Webber, no. Coś tu jest, akurat Webber to mnie dorwie. Jak będę wyjeżdżać z sali serwisowej, no wyjadę za Webberem. Tak mi się wydaje, że to szóste miejsce, znaczy piąte, startowe miejsce. Przeobrazi się być może nawet w siódme miejsce. Ale okej, grunt, żeby jakieś punkty były chociaż. Mam nadzieję, że punkty będą. Kurde, Webber ciągle za mną. Ale to może dobrze, bo może będzie się to wykorzystać.
There are quite a few cars in the pits right now. Watch out for cars exiting the pit.
Webber nie. Nie dam ci tej satysfakcji. Aj, teraz teraz kurde przejechał. Kurde, dlaczego dość sporo tych pojazdów jest za mną, no? To mi się akurat nie podoba. Wolałabym, żeby tych pojazdów było mniej. Bo się boję tego, że ja zostanę przyblokowana w boksie, a tego nie chcę. Dobra, no z Fernando i Button zjeżdżali.
Your tyres are at a good temperature.
Może Fernando wyprzedził Buttona w boksach, fajnie by było.
Webber, coś mi się wydaje, zjedzie razem z nami. I to nie będzie przyjemne, bo czuję, że Webber może mnie w boksach wyprzedzić. Tym bardziej jak będę tak jechać. Webber, a może ci tak skrzydło rozwalę. No, lepiej się nie zbliża, Webber, bo może być tak, że się naprawdę skrzydło rozwalę i wtedy już tak przyjemnie to dla ciebie nie będzie.
We're ahead to you, boxing this lap.
Wow, okej, to było teraz mocne. Webber nie. Nawet kurde Webber nie próbuj. A i naprawdę czuję, że mogę zostać przyblokowana w boksie przez te pojazdy. Ale dobra. Wow! Ale żem teraz zlamiła. Kurde, i zjeżdżamy razem, no. Ale mam nadzieję, że nie zostanę zablokowana. Proszę, nie zablokujcie mnie w boksie, błagam. Bo tego się boję strasznie teraz. Zostanę właśnie przyblokowana. Błagam, nie przyblokujcie mnie w boksie, proszę.
Go.
Dobrze, jest, nie zablokowali mnie na szczęście, uff. Ale wjechałem, za Webberem wyjechałem, kurde, tego się właśnie bałem, za Webberem wyjadę.
Be careful not to drive over the white line when coming out of the pit or you'll get a penalty.
Dobra, ale może jeszcze go dorwiemy. Może jeszcze, kurde, szkoba, go dorwiemy teraz.
You have no more scheduled pit stops, so look after your tyres.
Jezus, jest szansa, jest szansa, jest za Webbera. Jest! <laughs> Tak jest, proszę bardzo, jest. Przed Webberem. Jest przed Webberem pozycja. Nie ma, chciałbyś. Ja nie jestem nakładać, ja odpuszczać nie będę, tutaj stosuję agresywne taktyki.
Be aware, we think the car behind is trying to save fuel.
I żeby nie wyprzedzić, to trzeba naprawdę się postarać. Dobra, Webber piąty, Perez na szóstej pozycji. Tylko właśnie, kurde, chyba dalej jestem na bogatej mieszance, to muszę zmienić. A nie, dobra. Okej, jestem na standardzie, to dobra, paliwa mam zaoszczędzone. Więc nie mam czym się martwić. Dobra, ja też już w połowie wyścigu, mam nadzieję, że się wyrobię. Z tym wyścigiem do końca. Dobra, ostrożnie teraz tutaj. No, Webberek. Będziesz musiał się naprawdę postarać. Dobra, Fernando, mam nadzieję, że dojedziesz chociaż na tym trzecim miejscu. No, kurde, dla nas jest szansa na dość dobrą pozycję, choć wiadomo, no oczywiście Force India i tak będzie na nas zła. Dlatego, ponieważ <laughs> nie dojechaliśmy trzeci, jak oni chcieli. No, nie, nie ma, nie ma, chciałbyś. I teraz Rosberg też byś chciał. A, Rosberg widzę teraz z kolei na piątym, na szóstym. Nie, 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 Rosberg, kurde, nie, nie, kurde, nie, nie, nie. Nie no, Rosberg, nie ma takiej opcji, nie, nie, nie. Na zakręcie go dorwę, na zakręcie go dorwę. Dobrze.
Rosberg nas naprawdę pokazał pozór. Ale ja się tak łatwo nie dam. No teraz widzę, gdzie zniknął. W sumie to sprawdźmy, gdzie zniknął. No, siódmy jest. Vettel dziewiąty. <laughs> Jak pięknie, jak dobrze. To jest spadnie do 11 Vettel, naprawdę. Co da ci tego życzę? Kurde, ja dosłownie wybronię to miejsce na czwarte, no. Dosłownie to miejsce czwarte wybronię, to jest ciekawie. Bo faktycznie tutaj się bronimy. Jest fajnie. Rosberg, twoje niedoczekania. Webber nie potrafił, też nie da rady, no. Nie, Rosberg, chyba jesteś trochę za daleko. Nie, uuu, lecę teraz kurde zepsuło, ojejej. Dobra, teraz mogę mieć problem. Nie. Teraz to naprawdę zlamiła. No i trochę opony zepsułam, no ale dobra, mam nadzieję, że mimo wszystko damy radę się jeszcze wybronić. Okej, na razie póki co się jeszcze wybroniliśmy, ale tam naprawdę spory pociąg za nami jedzie.
The gap to the car behind is less than a second. Be aware he may use DRS in an attempt to pass.
No to wiem, do Alonso już mamy 20 sekund straty. No ale z Ferrari to nie ma sensu, należało się tego spodziewać. Ej, no i tych odcinek tak są, kurde. Myśleć sobie jednak nie nagrywać na mniejsze rozdzielczości, no ale wtedy już... No to film by gorzej wyglądał, no.
We think the car behind is running on full revs. He's trying to close the gap.
A kurde, Rosberg, taki cwany jesteś. Jedziesz na pełnych obrotach. No ale te pełne obroty to ci nic nie dadzą, bo ja jestem księżniczką obrony swojego miejsca, na którym się znajduję.
No nie ma Rosberg, chciałbyś. Wow! Myślałem, że tam jakiś wypadek będzie między nimi. No dobra, Webber wyprzedził Rosberga. Tam gdzie kurde jeszcze biją o tą pozycję jakąś którąś, dziewiąta, no Vettel jest dziewiąty. Tam tak chyba jest, Raikkonen jest. Massa kurde poza punktami, no. Massa naprawdę, on jest takim strasznym pechowcem. Znaczy był takim strasznym pechowcem. W ogóle punktów za bardzo nie zdobywał w F1 2012 właśnie. No i to podobnie się tak zachowuje jako Bodze. Ciężko u niego z punktami, gdy z kolei Fernando no dobrze sobie radzi. W miarę. No jest. Dojedziemy na ogonie z nimi, ale mam nadzieję, że uda nam się obronić to czwarte miejsce, bo to naprawdę byłby dobry wynik jak na rozpoczęcie sezonu. Oczywiście wiadomo, no, zespół będzie miał problem, ponieważ nie udało nam się osiągnąć celu zespołowego. No ale to już jest ich problem, że oni w Force India chcą, żebym ja była trzecia. No sorry, ale to jest przesada. I przegięcie też. To, że mi dobrze poszło w kwalifikacjach, to nie znaczy, że od razu mam szansę konkurować z Ferrari i tym McLarenami, no. I tak grunt, że jestem w stanie się bronić przed Red Bullem, no, który też jest dobry. No i nie, Webber, nie, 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 Webber, nie, nie. Ja ci tej pozycji nie dam. Ja wiem, że to byś bardzo chciał, ale nie ma tego łatwo, musisz sobie powalczyć o tą pozycję. Ja jestem naprawdę chamska. Powinnam mu <laughs> oddać tą pozycję, a mu nie pozwalam, nie wyprzedzić. No ale to jest wyścig, tak trzeba walczyć, a nie oddawać pozycję, jak to robi Kondias. Oj, naprawdę, w tej serii będzie sporo nawiązań do Kondiasa, bądźcie tego pewni. Teraz gdyby Kondias to obejrzał teraz, to był na pewno zły, nie? Że ja nie oddaję pozycji jego ulubionemu kierowcy. No ale przynajmniej Kondias cieszy się chociaż tym, że w tym wyścigu moim Webber jest przed Vettelem. Vettel tam sobie podróżuje na dziewiątym miejscu. No w sumie miałem w planach sobie wyścig, no i zrobiłem to, co mi cieszy. W sumie tak za wiele nie musiałem robić, no on to sobie sam wyścig po części zepsuł. No zapraszam pana Marka. Webber, sorry, ale nie. Za bardzo się pchasz.
No jest za Perez. Kurde, teraz Perez? Gdzie Rosberg? Rosberg widzę się znowu zagubił. Ale dobra, jest to co okrążenia do końca. Mam nadzieję, że zdążę z tym odcinkiem. No to chwila. Okej, musiałem sprawdzić, to moja matka nie dzwoniła do mnie. Ale nie dzwoniła, więc jeszcze mogę pograć i mam nadzieję, że zdążę ten odcinek wam nagrać dzisiaj.
Your brakes are at optimal temperature. Brakes at optimal temperature.
Okej, no to w takim razie to dobra wiadomość. Jak są w optymalnej temperaturze. No, Webber. Dalej tak bardzo chcesz mnie wyprzedzić, no to próbuj. Może ci się w końcu uda. Na ostatnim okrążeniu może nie dorwiesz. No, lepiej, żebym czasem tego nie przewidziała. No to by była lipa, nie? Broni tą pozycję przez cały wyścig, a na ostatnim okrążeniu on by mnie dorwał faktycznie. No ale trzeba przyznać, że Force India na czwartym miejscu to jest dość mocne osiągnięcie dla zespołu. Jeszcze nie odpuszczę. Nie ma Webber, chciałbyś.
You've moved up to fourth.
Panie inżynierze, byłem na czwartym miejscu. Tylko przez chwilę mnie wyprzedził. Strata do Alonso to jest 26,7 sekund. No teraz pytanie, który z McLarenów wygra, no prawdopodobnie Lewis. Wow. Okej, tutaj trochę zagiąłem pałę. Oj, Webberek, nie ma tak dobrze.
Dobra, wiecie co, ostatnie okrążenie, to pojedziemy na bogatej. Wow, Webber, wow! Okej, tego się nie spodziewałem. Dobra, może trochę nie fair zagrałem, ale nagle mnie tak zaskoczył. Dobra, kurde, to jest blisko i czyżby pierwszy wyścig Dextera Dawsona miałby się zakończyć aż tak pozytywnie. Czwarte miejsce na początku. To jest naprawdę bardzo dobry wynik. Jest spora szansa na to, że to czwarte miejsce zostanie osiągnięte, tym bardziej, że Webber został zostawiony na ponad sekundę. Więc jest nadzieja, choć tutaj teraz, aj, Dexter popełnił błąd. Ale dobra, jest to nie koniec. Lewis wygrywa. Czyli Button będzie drugi, a Alonso trzeci. No dobrze dla Alonso, że przynajmniej to trzecie miejsce znowu jest podium dla niego, co jest spoko. Okej. No, Webber jeszcze będzie próbował, jeszcze się Webberek nie podda. No ale dobra. Udało się tą batalię z Webberem wygrać i będzie czwarte miejsce. Będzie czwarte miejsce, moi drodzy. I nawet się udało uzyskać lepszy czas. No, oczywiście wiadomo, no nie udało się celu osiągnąć, więc zespół będzie zły. Się powinni cieszyć z tego, że mamy czwarte miejsce. Tym bardziej, że Di Resta na 15 dojechał.
Great result, a solid points finish.
Tak, teraz mówię great result, a za chwilę to mnie opierdzielisz za to, że mi się nie udało na podium dojechać. <laughs> No i ty lepiej opierdziel Di Resta, no Di Resta to 15 dopiero dojechał. Nawet punktów nie zdobył. Ale dobra, Massa jednak z punktami. Alonso na trzecie miejsce, dobrze. Dla niego. Vettel ósmy, ja miałem nadzieję, że na dziewiąte dojedzie, no ale dobra. Ósme miejsce to też tylko 4 punkty, więc no Fernando na chwilę obecną ma tą przewagę nad Vettelem. Mój cel to ogólnie doprowadzić do tego, żeby Fernando miał więcej punktów w klasyfikacji generalnej niż Vettel, bo Vettel to jest ciul i śmieć, nie lubimy Vettela.
You've moved up to fourth in the Drivers' Championship.
No, widzę. No, czwarte miejsce. Jak to wygląda, jeśli chodzi o konstruktorkę? No oczywiście McLaren wygrywa, potem jest Ferrari, Red Bull, no i Force India na czwarte miejsce. No zobaczymy, jak daleko pociągniemy w konstruktorce, na której pozycji ostatecznie skończymy. Lotus bez punktów na chwilę obecną, trochę słabo. Lotus, naprawdę słabo. No to ogólnie Lotus bez punktów na początek sezonu. Kobayashi też bez punktów, Di Resta oczywiście bez punktów. No ale dobra.
Jak mogłeś wyjechać taki zjebany wyścig? Co to w ogóle miało być? Czwarte miejsce, powaliło cię, my jesteśmy Force India, my mamy wygrywać wyścigi, my jesteśmy najlepszym zespołem na świecie, a ty nam to jest w takim śmieciowym czwartym miejscu, do ciebie popierdoliło. Ej, kamerzysta, wypieprzaj nas stąd. My tutaj mamy swoje prywatne sprawy. Nie oglądać. A Lewis Hamilton wygrywa pierwszy wyścig. A, Lewis to lubi wygrywać. O nas nic w ogóle nie wspomną. No ale dobra, no. Na chwilę obecną z Di Restą wygrywamy. Okej. No dobra, Malezja będzie słoneczna, tylko trening będzie testowy, no ale to bez znaczenia, bo ja nawet treningów nie przychodzę. Ale dobra, słuchajcie, ja w tym momencie kończę odcinek. To będzie na tyle. Na razie w kolejnym odcinku będziemy jechać Grand Prix Malezji. Na chwilę obecną końca to będzie na tyle. Na razie.
Okay, here we are, Sepang, Malaysia, on the run up towards the last corner. Open this corner up by taking a wide approach and maximizing the length of the straight and your speed onto
A. Mogę sobie opis odpalić, no dobra. No ale to sobie dobruję. Ostatecznie już kończę odcinek, to będzie na tyle. Na razie.